Jeszcze przed nami trzy najważniejsze nagrody naszego dzisiejszego spotkania w ramach plebiscytu na Przebój roku i pięć najważniejszych utworów 99 roku. A na razie jest za kwadrans godzina 22.
Wybuch gazu zniszczył dom jednorodzinny w Dębicy. Jedna osoba została ranna. NASA ujawniła, że w związku z problemem roku 2000 zawiodła jedynie część oprogramowania związana z planowaniem. Deszcz antykomunistycznych ulotek nad Hawaną. Jedna osoba została ranna w wybuchu gazu w domku jednorodzinnym w Dębicy. Eksplozja całkowicie zniszczyła budynek. Straty według wstępnych szacunków wyniosły około 350 tysięcy złotych. Wybuch spowodowała butla z gazem. Gaz eksplodował, gdy właściciel był w części domu, gdzie siła wybuchu była mniejsza i to uratowało mu życie. Milenijna pluskwa nie dała o sobie znać w wymiarze, który mógłby zaniepokoić. Amerykańska Narodowa Agencja Kosmiczna zaobserwowała jedynie pomniejsze anomalie. Żadna z nich nie była jednak na tyle poważna, by zakłócić działania NASA. Przedstawiciel agencji poinformował, że z kłopotów, które wystąpiły, tylko jedna z awarii mogła mieć związek z problemem roku 2000. Zawiodła część oprogramowania związana z planowaniem. Nie miało to jednak żadnego wpływu na ważne systemy obsługi misji kosmicznych.
Gwiazdy mają szansę ujrzeć mieszkańcy Śląska i Małopolski. Rozpogodziło się również w Karpatach. Na pozostałym obszarze Polski niebo zasnute chmurami, z których niemal wszędzie może popruszyć się delikatny śnieg. Najwięcej opadów na Suwalszczyźnie, Podlasiu, Polesiu, a także na Pomorzu, Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku. W całym kraju występują zamglenia. Najgorsza widzialność w tej chwili jest w Mińsku Mazowieckim, Nowym Mieście, Łodzi, Lasku, Powidzu, Tomaszowie Mazowieckim oraz Sulejowie, Kielcach, Krośnie i także Krakowie. Najchłodniej w województwie małopolskim od minus 10 do minus 6 stopni. Najcieplej nad morzem i ziemi lubuskiej, tam około minus 1, nawet do plus 1 stopnia.
Tu RMF dalsze wiadomości. Mieszkańcy Hawany doświadczyli w nowy rok nietypowych opadów. Kilka godzin temu na miasto z małego samolotu spadł bowiem grad antykomunistycznych ulotek. Były na nich hasła nawołujące Kubańczyków do obalenia tyranicznego reżimu oraz nazywające Fidela Castro starym dinozaurem. Kubańska policja natychmiast wysłała patrole, które szybko pozbierały ulotki z ulic stolicy. Autorem takich zrzutów są najczęściej imigranci z Kuby, którzy w Stanach Zjednoczonych prowadzą akcje przeciwko władzom wyspy. W tym wypadku na razie nie wiadomo, kto pilotował awionetkę z ulotkami. Takie małe maszyny przylatują zazwyczaj z Florydy i wkraczają w kubańską przestrzeń powietrzną, oczywiście bez pozwolenia.
Przebój roku w RMF FM prezentuje
Simplus to największy przebój roku.
5.